Witajcie widzowie, tutaj ja, Brajanek. Przepraszam, że tak długo mnie było, ale opiłem się i no miałem kaca i nie mogłem wstać. A już jestem. Więc dobrze, zaczynamy naszą dalszą podróż i zwiedzanie tego miasta. Dobra, o ten nasz motorek, o jakiś gość, co on robi? Czekaj. Idź. Idź. A, dobra. Jedziemy. A, goni nas. A. Zboczeniec. A. Idź sobie, no zboczeniec. Ale policja, zboczeniec mnie goni. O, dobra, zostawił mnie. Na szczęście. Dobra, chyba pojedziemy w tą stronę. Zobaczymy, co tam jest. O, jakaś góra. Coś tam jest, bo jakaś latarnia tam jest. By się przydało, bo tamta farma to niewygodnie tam było. Potrzebuję jakiejś ławeczki drewnianej. Jak na niej się położę, to już nikt nie usiądzie, więc będzie moja. Plan życia. Dobrze. Jedziemy, jedziemy. O, plaża jakaś. O, co to jest? No, nieważne. Idziemy tędy. O nie, nie mogę tak. No dobra, no to idziemy przed siebie. Bardzo szybkie to dalej. Jak mówiłem w ostatnim odcinku. Co to jest? Solary. Dziwne trochę. No bo pójdziemy sobie tędy na skróty. Samolot. Ja nie chcę tam. O, pada deszcz, nie. Mokry będę. No i co ja teraz zrobię? Nie. Smutno mi teraz. O, podnoszę. O! Szybko! Szybko! Śpimy. Dobrze, widzowie. Trzeba sekundę tutaj poleżeć. No, może zaraz przestanie padać. Chwilę. Pada. O! Kurde, to był zły pomysł. A!
Nie wiem, czy za dużo wypiłam znowu, czy mam zamulenia głowy. Dobrze, musimy jechać. Tu są domki. I ktoś jeździ na czymś niebieskim. Koka. Koka? Ja lubię narkotyki, a nie Coca-Cola. Rozczarowałem się. Motel. O, to mój stary domek, jak pamiętacie z poprzedniego odcinka. O kurde, open. Musimy już pobiec. O nie, mój motorek, zostawiłem go. O nie, biedny motorek. Smutno mi się teraz robiło. Bierzemy, a. Jedziemy. Kurde, zimno. Trzeba się gdzieś ogrzać. O. Brookhaven Bank. Wchodzimy. Get cash. Nie umiem tutaj. Jakieś karta jakaś. O, mam kartę. To tutaj, o. A, deszcz. Dobra, na górę, na górę. Może gdzieś będzie się położyć. Jakieś włączniki. Kwiatek. A to? Może... O! O! Brookhaven Bank. Nic nie mogę tutaj zrobić. Halo, nie mogę nic zrobić. No. Nie mogę wyjść. Tutaj są jakieś wenty. O! Jestem gdzieś. No, o, idziemy. To jest... Co to? Halo? Mamo, boję się. Co to jest? O kurde. Ktoś grał w Fortnite i się wkurzył chyba. Logiczne rozwiązanie. Gdzie jest wyjście? Gdzie jestem? Pogubiłem się trochę. Dobra, idziemy tędy. Kurde, co ja mam teraz zrobić?
Nie wiem, gdzie ja jestem, a to jest jedyne schronienie, w którym mogę być. Co? Co to? O! Guzik. O kurde. Co to? Strzelba. No dziki będę zabijał. To wygląda jak bomba. Bomba to jest. Trzeba wynieść z budynku, bo wybuchnie. Szybko. Wszyscy giniemy inaczej. Zostanę bohaterem i dostanę dom w końcu. Muszę tylko wynieść tą bombę. Idziemy szybko. Jak to otworzyć? O shit, ja ją tutaj podrzuciłem. O shit. To guziczek. Naciskać czy nie naciskać? Nie naciskać. Bomba. A może to jest dom jakiś? A jeśli tutaj położymy bombę, naciśniemy guziolek. <gasps> Pieniądze. A pali się! A, nie mogę. Idź. Ludzie, mamy pieniądze. Rozumiecie, pieniądze mamy. A! Oh shit, policjant. O no, policja. <laughs> Szybko biegniemy. A się biało. Helikopter policyjny. Szybko biegniemy. Szybko. Trzeba się gdzieś ukryć. No bo helikopter, a ja tam nie wejdę. Kurde, co mam teraz zrobić? Policja chyba to jest. Jakieś ścinki jakieś są. Ja nie wiem, co się dzieje. Jakaś restauracja. Chodź, szybko. O kurde, szybko trzeba. Kurde, gdzie mam tam teraz zrobić? Na górę trzeba iść. O, tato. O. <gasps> Dom mam. A mój Boże. Ale chwila, chwila. To nie jest prestiżowe. Wychodzimy. Ja nie będę w takich tych mieszkać. To nie jest prestiżowe. To nie jest w ogóle prestiżowy hotel. No nie, no i znowu pada. Trzeba gdzieś pod choinkę. Trzeba coś zrobić. Szybko. Zimno mi. Dobra. Ławeczka! Szybko! Nawet jak pada deszcz, ławeczka jest najlepszym rozwiązaniem. Ławeczka, jak tam wejść? Ławeczka! Tędy. Idziemy. Policja Srice, nie wiem, co to jest. Chyba tu jest napisane psy. Tak. Weterynarz to jest. Ławeczka. Dobra, widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku, bo muszę się zdrzemnąć. Dzisiaj nie wypiłem, więc będzie szybciej kolejny odcinek. A się z wami żegnam. Narka.